Witajcie. Dzisiaj mam dla Was albumik, który wykonałam na aukcję charytatywną. To jest moja forma wsparcia dla Patrycji Paszylk, która walczy z rakiem. Pod filmem ewentualnie Wam podlinkuję miejsce, w którym można licytować album, ale też inne rzeczy, żeby wesprzeć właśnie Patrycję. <clears throat> Postanowiłam zrobić album rodzinny, ponieważ uznałam, że on będzie najbardziej uniwersalny, więc tutaj mamy na przodzie napis Nasza Rodzinka. On wygląda tak, jest taki trochę błyszczący, jest zrobiony takim preparatem do spękań. Tutaj na okładce takie warstwowe są, taka warstwowa kompozycja kwiatki, różne kawałki papierków. Tutaj są narożniki, żeby zabezpieczyć trochę ten album przed zniszczeniem. I tutaj pierwszy raz na grzbiecie albumu zrobiłam po prostu płótnem introligatorskim, żeby też ten album był po prostu mocniejszy. Żeby to była pamiątka rzeczywiście na lata, żeby nic się nie przetarło i nie zniszczyło. Album ma wymiary, okładka 15, zaraz Wam powiem dokładnie, 15, 17 cm okładka na 17 i tutaj te karty mają 15 na 15 cm. Album tutaj ma 5 kart, ale też ma dużo różnych skrytek i dodatkowych miejsc na zdjęcia, także sporo się tutaj zmieści zdjęć. No i tak wygląda okładeczka. To jest grzbiecik całkiem prosty i tu z tyłu wygląda tak. W całości dla zainteresowanych album powstał z kolekcji Dom Róż z Lemoncrafta. Właściwie no nie użyłam tutaj oprócz papieru wizytówkowego żadnego innego arkusza papieru z innej kolekcji. Także tak, przechodzimy do środka. Tutaj mamy tylko kieszonkę i w tej kieszonce znajdują się maty. Te maty takie z tego papieru wizytówkowego kremowego, one są na zdjęcia 9x13 przeznaczone. Natomiast te kwadratowe to już tam według uznania ktoś będzie chciał sobie wydrukować. I tagi na zapiski, nie wiem, opisy zdjęć. Tutaj mamy matę na zdjęcie, też już przyklejoną. I tutaj jest nie podklejone do końca, żeby można było sobie zdjęcie ewentualnie, które będziemy tu przyklejać, podsunąć pod tą różyczkę. I tu w każdej stronie na górze znajduje się też kieszeń i w tej kieszeni znajdują się takie dodatkowe maty, żeby tu jeszcze sobie z dwóch stron ewentualnie zdjęcia przykleić. O, tak to wygląda z góry. Tutaj są takie kieszenie w środku. W stronach po prostu na górze. Ok, kolejne dwie strony. Tutaj mamy taką wyciętą po prostu kieszonkę z papieru, taki kształt i tutaj też znajdują się maty i tak na opisy. Tutaj jest taka klapka, która się zamyka na magnes. Za wstążeczkę można podnieść tą stronę.
I otwiera się to w ten sposób. Tutaj mamy miejsce na opis, albo można sobie wsunąć jakieś małe zdjęcie, nawet tu nakleić można małe zdjęcie, także nie ma problemu. Tutaj też jest miejsce na zdjęcie, tu już nie naklejałam mat, bo można sobie po prostu nakleić zdjęcia w rozmiarze według swojego uznania. I tutaj dałam tylko takie małe kartoniki, żeby można było sobie datę zapisać, albo jakieś imię, albo bardzo króciutki opis, <clears throat> co się znajduje na zdjęciu. I tutaj znowu jest mata, z góry się wyciąga. Kolejne dwie strony. Tutaj mamy znowu matę, tylko naklejoną pod spodem są takie wycinane z papieru kształty. I tutaj pod tą matą jest taka kieszonka, żeby właśnie sobie wsunąć tak, ewentualnie dać jakiś opis, co się znajduje na zdjęciu. Na tej stronie mamy taką podwójną kieszeń. Tutaj jest jedna, tutaj jest druga kieszeń i też mata, tak, mata, tak. Starałam się jak najwięcej tych mat tutaj dać, żeby bardzo dużo zdjęć się zmieściło w albumie. No i też tradycyjnie tutaj od góry się wyciąga mata. Kolejne dwie strony, też mamy kieszonkę taką narożną. Tutaj mamy maty, tak. I tutaj jeszcze dodatkowo za tymi różyczkami takiego malutkiego taga umieściłam, żeby też można było sobie coś tam ewentualnie napisać. Tutaj też tylko mata. Tutaj też zdjęcie można posunąć pod spód, żeby tej dekoracji nie zaklejać. I tradycyjnie z góry wysuwana mata na dwa zdjęcia. Kolejne strony są symetryczne, takie lustrzane odbicie. Tutaj są tylko kieszonki, w których się właśnie znajdują dwie maty i tagi. Tutaj to samo. Też tutaj mata na górze oczywiście. I ostatnie dwie strony. Tutaj mamy taką kieszeń jak z przodu, żeby było, że tak powiem, symetrycznie przód i tył. I tutaj są tylko dwie maty i tak. Natomiast tutaj jest książeczka, która się przypina na magnes. Ona jest dosyć ciężka, bo ją okleiłam papierem wizytówkowym i jest ciężka, więc jeśli komuś będzie przeszkadzać, że ona się przyczepia, trzyma się, ale myślę, że jak zdjęcie się przyklei, to może już po prostu ten magnesik nie trzymać. <laughs> Więc można jej używać po prostu jako taką wkładkę do albumu osobno po wklejeniu zdjęć i tutaj swobodnie sobie zdjęcie po prostu nakleić na tą stronę. A książeczka wygląda tak. O, tak się otwiera. Tutaj jest taka kieszonka z dwoma małymi tagami, żeby można było sobie coś napisać. I w środku wygląda jeszcze tak. Tutaj można wszędzie zdjęcia ponaklejać, także można to nawet dać jako pamiątkę, nie wiem, dla babci albo dla mamy z kilkoma zdjęciami, jako osobny prezencik, taką książeczkę. <laughs> Także na pewno będzie można to wykorzystać. A i to by było na tyle, jeśli chodzi o album. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do brania udziału w aukcjach, które znajdziecie na tej stronie. Pomagajmy Patrycji, pomagajmy wszystkim potrzebującym.
Mówię, ja na jakąś dużą pomoc niestety nie mogę sobie pozwolić, ale chociaż w takiej formie mogę pomóc, także pozdrawiam Patrycję, pozdrawiam jej rodzinę, życzę dużo zdrowia, dużo sił i pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam miłego dnia. Pa, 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 pa.